Witajcie w Holokronie. Dziś poznamy dość mało znaną, ale ciekawą postać imieniem Madeline Sun, która później stała się tak zwaną archiwistką. Jak wyglądała jej historia i co jej się przydarzyło? Zobaczmy. Materiał dotyczyć będzie kanonu. Madeline Sun pracowała jako Sawa na Uniwersytecie Barlev w erze Republiki. Tu szybka dygresja dla tych z Was, którzy nie kojarzą tej nazwy. Sawa to nikt inny jak uczony i nauczyciel. Nasza bohaterka, będąc nieco wrażliwą na moc, poświęciła się badaniu reliktów związanych z ciemną stroną mocy. Niestety, po wydaniu rozkazu 66 i przejęciu galaktyki przez Imperium, wszelkie dowody związane z Jedi miały zostać usunięte, co kosztowało Sun utratę pracy. Później, w erze imperialnej, Sun pracowała jako handlarka złomem na Antilion. Pewnego dnia spotkała przemytnika, Hana Solo, który zapytał ją o urnę z prochami jednego z najbardziej znienawidzonych rywali Jabby. Przeczuwając kłopoty, Sun odprawiła przemytnika, jednak jej sklep został później przeszukany przez kilku szturmowców, którzy znaleźli stare artefakty zakazane na mocy rozkazu 66, a konkretniej Kodycylu 9. I ponownie dygresja, Kodycyl 9 był podrozdziałem rozkazu 66, który zabraniał obywatelom posiadania artefaktów mocy. Jeden ze szturmowców powiedział Sun, że zgłoszą ten incydent, ale nagle żołnierze zostali zastrzeleni przez tajemniczą kobietę, która przedstawiła się jako Kira. Powiedziała Sun, że słyszała o jej pracy i zapytała ją, dlaczego Imperium zakazało studiowania mocy po zniknięciu zakonu Jedi. Sun wyjaśniła, że Imperium musi zasiać strach w społeczeństwie i w tym celu musi odebrać nadzieję, którą reprezentowała niegdyś moc i Jedi, ponieważ imperator Palpatine uczynił z tego wyrok śmierci. Podczas gdy oboje kontynuowali rozmowę, Kira wyjawiła Sun, że Palpatine to tak naprawdę Lord Sithów, Darth Sidious. Sun, nie mając już większego pomysłu na życie, postanowiła dołączyć do Kiry na jej statku. Sawa była oszołomiona, znajdując na statku Kiry liczne starożytne artefakty Sithów. Kira ostatecznie przekonała Sun do pracy jako ekspert od ciemnej strony, aby opracować plan pokonania imperatora. Kira powiedziała, że jej zdaniem niektórzy Jedi przeżyli wielką czystkę, zwłaszcza mistrz Yoda, ponieważ Imperium nigdy nie ogłosiło jego śmierci i zleciła Sun misję jego odnalezienia. Sun otrzymała wszelkie niezbędne zasoby, aby odnaleźć zaginionego mistrza, w tym kilka starych artefaktów. Wykorzystała swoje zdolności, aby zbadać znane fakty na jego temat, takie jak jego ostatnie pojawienie się, z którego dzięki informacjom Kiry wynikało, że nie była to bitwa o Kashyyyk, lecz bitwa o Coruscant. Ze względu na swój wyjątkowy wygląd, mistrz Yoda potrzebował prywatnej pomocy z potężnego źródła, aby zniknąć z sieci Palpatina. Zdając sobie sprawę, że to najprawdopodobniej nieżyjący Bail Organa pomógł Yodzie w ucieczce i wierząc, że to on poleciał z Yodą na koreliańskiej korwecie o nazwie Tantive 3, San pomyślała, że ktoś, kto był na tym statku tego dnia, musiał jeszcze żyć. Po przejrzeniu różnych zapisów lotu w końcu dotarła na miejsce i odkryła, że Jeremok Colton wciąż żyje i jest uwięziony w więzieniu Akreskir. Z pomocą imperialnego oficera, który pracował w tajemnicy dla karmazynowego świtu, San udało się wejść do celi Coltona i przesłuchać go. Powiedział San, że mistrz Yoda później odleciał własnym statkiem do sektora Sluis. Po dalszych badaniach znalazła w pracy naukowej z czasów Wielkiej Republiki opis świata o nazwie Dagobah, który wydawał się być silnie przesiąknięty mocą. San samotnie udała się na planetę i natychmiast wyczuła jej zdumiewającą aurę. Została również zaatakowana przez rodzime stworzenia. Po tym, jak została w tajemniczy sposób uratowana przez coś, co jej wydawało się być szczęściem, znalazła na planecie tajemniczą jaskinię. Po wejściu do niej San miała wizję, która wyostrzyła jej widzenie w mocy, a także zmieniła jej wygląd. Jej skóra stała się bladozielona, włosy zbielały, a lewe oko stało się całkowicie białe. Wkrótce opuściła planetę, uświadamiając sobie, że mistrz Yoda rzeczywiście przebywa na Dagobah, a jego miejsce pobytu musi pozostać tajemnicą, ponieważ to on uratował San przed stworzeniami z planety i zaprowadził ją do jaskini. Po powrocie do Kiry oznajmiła jej, że mistrz Yoda nie żyje. San ostatecznie pomogła Kirze namierzyć położenie rycerzy Ren, którzy wkrótce zostali przekonani do przyłączenia się do Krwawego Świtu i ich sprawy. San była potem obecna w Vermilionie, gdzie Kira opowiedziała swoim sojusznikom o Imperium i planach jego obalenia. Mniej więcej w tym czasie San skontaktowała się również z Kofonem Farusem, mając nadzieję, że archeolog odzyska artefakt znany jako Wieczna Iskra dla Krwawego Świtu. Lata po upadku Krwawego Świtu i niepowodzeniu planu Kiry, San zapisała tę historię w holokronie, nazywając ją prawdziwą tragedią. Owy holocron został potem odkryty przez rodzeństwo Skywalkerów. Słów parę o samej postaci Madeline. Madeline jeszcze przed przemianą miała różowe włosy i beżowo-różową skórę. Po doświadczeniu w jaskini zła jej włosy zbielały, a skóra stała się bladozielona. Bardzo lubiła swoją pracę, traktując ją jako całe swoje życie, co skłoniło ją do zachowania jednego ze starych artefaktów, które studiowała po tym, jak została handlarką złomem, mimo iż pod rządami Imperium było to nielegalne. San, będąc wrażliwą na moc, była szczególnie zainteresowana badaniem ciemnej strony mocy, którą uważała za najbliższą temu, jak ludzie faktycznie działają. Po doświadczeniu w jaskini zła na Dagobah jej zrozumienie stało się głębsze, ponieważ uświadomiła sobie, że jeśli ciemna strona pokazuje, jacy ludzie są na co dzień, to jasna strona mocy reprezentuje to, jacy mogą być. Zrozumiała też, że Yoda postanowił udzielić jej tej lekcji, zamiast pozwolić jej umrzeć na Dagobah, co zmusiło ją do zachowania w tajemnicy miejsca pobytu mistrza Jedi Nawet jeśli jego ujawnienie mogłoby przywrócić jej dawne życie. Ta decyzja sprawiła, że po raz pierwszy od dawna poczuła się szczęśliwa. Madeline, mimo że posiadała wrażliwość na moc, to nie była wybitnie w niej uzdolniona, ale mimo to potrafiła wyczuwać moc w różnych artefaktach, a nawet rozpoznawać, czy były one powiązane z jasną czy z ciemną stroną mocy. Sun potrafiła również wyczuć silną więź z mocą, np. na Dagobah, twierdząc, że niemal widziała sieć życia łączącą wszystkie żywe istoty. Poza tym największym atutem Sun była jej zdolność do prowadzenia badań. Dzięki doświadczeniu jako Sawa była jedną z najlepszych badaczy galaktyki w erze imperialnej. Bądź co bądź, to właśnie jej udało się osobiście znaleźć mistrza Yodę. Na koniec ciekawostka. Wygląd postaci bazował na niewykorzystanej grafice koncepcyjnej, która niegdyś była przygotowana dla postaci czarownicy Sithów do Mrocznego Widma autorstwa Iana McCaiga. Bardzo dziękuję za oglądanie, zachęcam do posłuchania naszych nerd talków na Holotalku, a jeśli chcielibyście pomóc mi rozwijać kanał i dołożyć swoją cegiełkę, bo lubicie mnie słuchać albo po prostu kochacie Gwiezdne Wojny tak jak ja, to zachęcam do zostania archiwistą Holocronu za 8 zł miesięcznie. Dziękuję za oglądanie, za wsparcie i niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.